I heard you on the wireless back in fifty-two, lying awake in bed and turning in on you. If I was younger, then you stop and coming through. Oh, oh, oh. They took the credit for your second symphony, rewritten by myself in new technology. And now I understand the planet you can see. Oh, oh, oh. I met your children. Oh, oh, oh. What did you tell them? Video killed the radio star. Video killed the radio star. Pictures came and broke your heart. Oh, oh, oh. And now we met in abandoned studio. We should have played back at the same long ago. And do you remember the jingle used to go? Oh, oh, oh. You were the first one. You were the last one. Video killed the radio star. Video killed the radio star. In my mind and in my car, we can't rewind, we've gone too far. Ah, ah, ah. Video killed the radio star.
Najpierw wielkie plany i chęci, potem osiem lat przygotowań, miesiące niepewności, wątpliwości i obserwacji, jak kilometr po kilometrze powstaje obwodnica Puław i nowy most na Wiśle. Od wbicia pierwszego kołka na budowie minęło dwadzieścia sześć miesięcy. Wylano sto trzydzieści tysięcy ton asfaltu i sześćdziesiąt dwa tysiące metrów sześciennych betonu. Zużyto ponad szesnaście tysięcy ton stali. Inwestycja kosztowała około czterysta milionów złotych. Efekt? Prawie trzynastokilometrowa obwodnica miasta i największy w Polsce most łukowy. Oddanie obiektu do użytku to dla Puław wydarzenie stulecia. Co usłyszeli mieszkańcy zebrani na uroczystości?
Słowa radości i pewnej ulgi, że wreszcie jest, że już jutro pojadą tędy samochody, że już jutro po południu miasto Puławy powinno odczuć dobroczynne skutki funkcjonowania tej nowej obwodnicy i tego mostu.
Budowa przebiega wyjątkowo sprawnie. Ja mam doświadczenie, bo od sześćdziesiątego piątego roku pracuję tylko wykonawcą. No faktycznie, tu mimo powodzi yy, trzech, mimo suszy, to wszystko, te katastrofy, te klęski przeszliśmy. Najgorszą klęską była zwyżka cen. Długość yy, całego mostu tysiąc trzydzieści osiem metrów, długość łuku yy, przęsła yy, łukowego dwieście dwanaście metrów, największy łuk w Polsce, inaczej w trójce największych mostów w Europie się mieści. No wiem, piękna przygoda inżynierska, cieszę się, w terminie zrobiony. Tylko żeśmy po prostu nie zarobili tak, takie, także pan będzie robił zdjęć, to mogę pokazać, no puste kieszenie.
Sądzę, że na tę chwilę czekało wiele pokoleń Puławian. No ja osobiście czternaście lat pracy w Urzędzie Miasta. Chyba jest to jeden z najszczęśliwszych dni mojej pracy zawodowej na stanowisku, mojej pracy na stanowisku prezydenta miasta i powiem krótko, warto było czekać na tę chwilę. To, co było jeszcze nie tak dawno marzeniem, stało się faktem.
Na pewno jedna z najważniejszych inwestycji, z najważniejszych momentów dla mieszkańców, osobiście dla mnie również. Ja muszę podzielić się taką refleksją swoją, kiedy byłem początkującym radnym, wtedy rozpoczęliśmy rozmowy na temat obwodnicy czy budowy mostu. To były lata dziewięćdziesiąte i dzisiaj to dla mnie wielki zaszczyt i honor, że mogę wziąć udział w tej uroczystości jako przewodniczący Rady Miasta. Wtedy nikt nie myślał o tym, że to będzie e, takie wydarzenie, że to będzie tak oczekiwane przez mieszkańców. Dzisiaj z tego jestem dumny i bardzo się z tego cieszę.
Doczekaliśmy się tej przeprawy mostowej, która no, bardzo zadowoleni są mieszkańcy i gminy, i miasta Puławy, społeczność. Nareszcie skończą się te korki.
Mieszkańcy Puław, którzy zebrali się na moście, by świętować otwarcie obiektu, nie kryli radości.
Obwodnica Puław i nowy most na Wiśle. Największy most łukowy w Polsce. Most na Wiśle w Puławach ma ponad tysiąc trzydzieści osiem metrów długości, a rozpiętość jego głównego przęsła łukowego wynosi dwieście dwanaście metrów. To największy łukowy most w Polsce. Oddanie do użytku mostu stanowi zakończenie pierwszego etapu budowy obwodnicy Puław. Liczy ona ponad dwanaście kilometrów, a jej realizacja kosztowała około czterysta milionów złotych, z czego trzysta jedenaście milionów przeznaczono na roboty budowlano-montażowe, a sto siedemdziesiąt milionów złotych na budowę przeprawy na Wiśle. Nieco ponad siedemdziesiąt cztery procent wartości inwestycji sfinansowanych zostało ze środków pomocowych Unii Europejskiej w ramach sektorowego programu operacyjnego Transport. Inwestycje realizowano od pierwszego kwartału dwa tysiące szóstego roku. Parametry nowego mostu przekraczają dotychczasowe krajowe osiągnięcia w zakresie budowy obiektów tego typu. Przęsło łukowe posiada nowatorską konstrukcję. Przyjęte rozwiązanie zastosowano dotychczas tylko w kilku podobnych obiektach w Europie. W nurcie głównym rzeki most nie ma żadnej podpory, przekracza ją jednym przęsłem. Przeprawa ma dwadzieścia dwa przecinek trzy metry szerokości i została podzielona na cztery pasy ruchu, po dwa w każdą stronę. Most został też przystosowany do ruchu pieszych. Z jednej strony wybudowano chodnik o szerokości półtora metra. Obiekt jest jedynym punktem obwodnicy Puław, który wyraźnie odcina się od otoczenia. Reszta trasy łagodnie wpisuje się w otaczający krajobraz. Most na Wiśle w Puławach będzie pierwszym całościowo monitorowanym obiektem w Polsce. System czujników pozwoli na ocenę bezpieczeństwa pracy konstrukcji, obserwację ruchu drogowego oraz zdarzeń drogowych. Umożliwi też przekazywanie informacji dotyczących warunków przejazdu.
Parametry obiektu spełniają też wszystkie wymagania wynikające z działań na rzecz ochrony środowiska. To dlatego koryto rzeki przekroczone jest jednym przęsłem. W terenie zabudowanym wzdłuż jezdni powstały przydrożne pasy zieleni. Na całej długości drogi wykonano system odwadniania dostosowany do ukształtowania terenu, a na krótkim odcinku kanalizację deszczową w formie zamkniętej kaskady. Powstały też liczne urządzenia oczyszczające. Przefiltrowana w zbiornikach retencyjnych woda trafia do rzeki Klikawki. Na trasie obwodnicy powstały między innymi cztery mosty pełniące funkcję przejść ekologicznych. Dwujezdniowy most na Wiśle w Puławach likwiduje wąskie gardło na drodze krajowej numer dwanaście, jakie stanowiła dotychczasowa przeprawa przez rzekę. Stary most wybudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku posiada jezdnię szerokości zaledwie pięciu metrów i czterdziestu centymetrów. Obwodnica z nowym mostem wyprowadzi tranzyt osobowy i ciężarowy z miasta, wyeliminuje ruch ciężkich pojazdów przez centrum miasta, co z pewnością odczują jego mieszkańcy. Zmniejszy też negatywne oddziaływanie tranzytu na środowisko przyrodnicze oraz zabytkowy zespół pałacowo-parkowy Czartoryskich. Obwodnica Puław zlokalizowana w ciągu przyszłej drogi ekspresowej S dwanaście stanowi połączenie centrum kraju z drogami międzynarodowymi E trzysta siedemdziesiąt dwa i E trzysta siedemdziesiąt trzy prowadzącymi ruch do przejść granicznych w Dorohusku i Hrebennem.